Robiliśmy takie różne ciekawostki, no choćby nawet tak jak Święto latawca, <laughs> zabawa młodzieży puszczających latawce.
Święto latawca jest jednym z pierwszych filmów zrealizowanych w kalejdoskopie. Odnaleziony obraz pozbawiony był podkładu dźwiękowego. Rozmowa z Sylwinem Jafrą, jednym z założycieli klubu, pozwoliła skomentować oglądaną imprezę. W Turku w latach sześćdziesiątych ubiegłego wieku tradycyjnie na początku roku szkolnego P S S Społem organizowało Święto latawca. Dobrym duchem całego przedsięwzięcia była pani Maria Żuchowska, pracownik Zarządu Spółdzielni Spożywców, która w ramach działalności kulturalno-oświatowej ogłaszała dla uczniów szkół podstawowych i średnich zawody latawcowe. Kończyły się one pokazem sprawności wykonanych obiektów latających. Pokazy lotów przeprowadzano pod koniec września. Zwykle w zawodach brało udział kilkudziesięciu uczniów szkół podstawowych i średnich. Latawce budowano pod kierunkiem nauczycieli prac ręcznych w dwóch kategoriach – płaskie i skrzynkowe. Komisja konkursowa oceniała pomysłowość, estetykę i jakość wykonania modeli. Dzieła uczniów w całej okazałości. W dniu zawodów wszyscy uczestnicy pojawiają się ze swymi skrzętnie budowanymi latającymi konstrukcjami i odprowadzani są przez rzeszę entuzjastów latawca na miejsce zbiórki, gdzie odbywa się ich pierwsza ocena przez komisję konkursową. Ruszyła kawalkada uczestników na pole startowe. Mali konstruktorzy niosą z dumą swoje dzieła.
Przemarsz ulicami miasta na podmiejskie łąki, gdzie odbywały się loty. Zwycięzcy otrzymywali atrakcyjne nagrody rzeczowe, a najlepsi wyjeżdżali na zawody wojewódzkie. Historia latawca, jednego z najstarszych przyrządów latających cięższych od powietrza, sięga kilkuset lat przed naszą erą, a jego ojczyzną są Chiny.
Komisja konkursowa obserwuje ewolucje wykonywane przez latawce zawodników. Było to dokładnie przed pięćdziesięciu laty. Przy stoliku sędziowskim zasiadają pani Maria Żuchowska oraz Sylwin Jafra, który przez długie lata prowadził pracownię modeli latających, odnosząc ze swymi podopiecznymi wiele sukcesów. Wśród rzeszy młodzieży szkolnej oraz mieszkańców Turku może ktoś rozpozna siebie, mimo że od tamtych zawodów minęło pięćdziesiąt lat.